Ministerstwo Spraw Zagranicznych Ukrainy wyraziło swoje zaniepokojenie decyzją polskiego Sejmu, który ustanowił dzień 11 lipca Dniem Pamięci o ofiarach ludobójstwa dokonanego przez OUN-UPA. Zdaniem ukraińskiego resortu takie jednostronne działania nie wspierają budowania wzajemnego zrozumienia i pojednania, nad którymi oba kraje, według nich, pracują od wielu lat, między innymi poprzez działalność wspólnej ukraińsko-polskiej grupy roboczej do spraw kwestii historycznych. W skład tej grupy wchodzą przedstawiciele ministerstw kultury oraz instytucji odpowiedzialnych za pamięć narodową obu państw, którzy wspólnie analizują trudne momenty wspólnej historii. W oficjalnym oświadczeniu Ukraina podkreśliła, że opowiada się za rzetelnym i obiektywnym podejściem do badania przeszłości, opartym na nauce i dialogu. Jesteśmy przekonani, że prawdziwe pojednanie między naszymi narodami jest możliwe dzięki otwartemu dialogowi, wzajemnemu szacunkowi oraz współpracy historyków, a nie poprzez jednostronne oceny polityczne, zaznaczono w komunikacie. Ukraińskie Ministerstwo Spraw Zagranicznych dodało, że pomimo politycznego charakteru uchwały polskiego parlamentu, Ukraina kontynuuje prace poszukiwawcze i ekshumacyjne zarówno na swoim terytorium, jak i w Polsce, osiągając w tym zakresie konkretne rezultaty, które zamierza dalej rozwijać. Uchwała podkreśla, że nowe święto ma na celu oddanie hołdu tysiącom Polaków, którzy zginęli z rąk ukraińskich nacjonalistów, szczególnie w kulminacyjnym momencie zbrodni, jakim był lipiec 1943 roku, kiedy to w około 100 miejscowościach doszło do masowych mordów na polskiej ludności. Ustawa wskazuje, że 11 lipca został wybrany jako dzień symboliczny, upamiętniający męczeńską śmierć Polaków z powodu ich przynależności narodowej. Ofiary zasługują na coroczne upamiętnienie przez państwo polskie, aby ich pamięć była godnie czczona, zapisano w dokumencie. Decyzja Sejmu zyskała poparcie różnych środowisk politycznych w Polsce. Według mnie i pewnie większości Polaków, to jeśli szanowne Ministerstwo Ukrainy chce, aby Polacy i Ukraińcy doszli do porozumienia, to prezydent Ukrainy powinien oficjalnie przeprosić w imieniu swojego narodu za to, co się wtedy wydarzyło. A odnośnie 11 lipca, to Ukraina nie powinna się na ten temat w ogóle wypowiadać, bo to z pewnością nie polepsza wewnętrznych stosunków.
Pani Marszałek, Wysoka Izbo, oczywiście jest to niezwykle cenna inicjatywa, którą będziemy popierać, ustanowienie Dnia Pamięci Ofiar Rzezi Wołyńskiej dla 11 lipca. To jest bardzo ważna, ważna sprawa. Natomiast przy tej okazji oczywiście nie można zatrzymać się i trzeba przypominać o tej krwawej, krwawej historii. I dlatego chciałem zapytać przedstawicieli rządu, co z muzeum w Chełmie, Muzeum Ofiar Pamięci Rzezi Wołyńskiej, na który to była podpisana umowa z rządem, że będzie wybudowane, natomiast obecna ekipa wymówiła tą umowę, według mnie bezprawnie. Co z upamiętnieniem właśnie w taki sposób, muzeami i tym konkretnym muzeum w Chełmie? Dziękuję.
Jest pełna zgoda i bardzo mnie to cieszy, że tutaj w polskim parlamencie, w polskim Sejmie Nie mamy wątpliwości co do tego, że ten Dzień Pamięci do tej pory powinien być świętem państwowym upamiętniającym ofiary ludobójstwa na Wołyniu, dokonanego w Małopolsce Wschodniej przez nacjonalistów ukraińskich. Ale przypomnę, że od 6 lutego, czyli przez 4 miesiące, jest mrożony projekt, który przedstawiałem w imieniu klubu Prawa i Sprawiedliwości jako wnioskodawca, dotyczący ścigania wszelkich przejawów de facto banderyzmu, ścigania za kłamstwo wołyńskie, nazwania rzeczy po imieniu, a więc ludobójstwa na Wołyniu i w Małopolsce Wschodniej ludobójstwem, czyli zmiany ustawy o Instytucie Pamięci Narodowej, ale także zmiany ustawy Kodeks karny. Tutaj głosami posłów Prawa i Sprawiedliwości, Konfederacji oraz Polskiego Stronnictwa Ludowego ten projekt przeszedł. Mieliśmy przejść od razu do drugiego czytania, to się zatarło. No i przez 4 miesiące w tym zakresie nie dzieje się nic. Dlaczego tam się nic nie dzieje?
Dajcie znać w komentarzu, co o tym wszystkim sądzicie. Chętnie z wami podyskutuję i poczytam wasze opinie. Nie zapomnij także o subskrypcji tego kanału, abym mógł informować was na bieżąco o takich skandalach jak ten. Do usłyszenia!